Hej moi drodzy, witam Was w moim kolejnym odcinku Game Newsa, którego już nie było jakiś czas temu, kurczę, już chyba prawie trzy miesiące. Ale już teraz powoli myślę, że będziemy do tego wracać. A dzisiaj sobie przejdziemy do podsumowania newsów z ostatniego tygodnia, bo powiem Wam, że trudno było wybrać w ostatnim tygodniu parę newsów takich najbardziej ciekawych albo po prostu najbardziej kontrowersyjnych i interesujących przede wszystkim Was newsów gamingowych. Dzisiaj opowiem przede wszystkim o kilku gorących tematach, które można powiedzieć nawet zelektryzowały naszą branżę. I każdy news najpierw postaram się przedstawić w sposób neutralny i to jest pewna zmiana w stosunku do tego, jak wyglądały moje poprzednie newsy i myślę, w ten sposób będę tutaj kolejne game newsy przedstawiał. Czyli najpierw w sposób neutralny, a potem postaram się dopiero na końcu, ci, którzy wiedzą, to wiedzą, że ja lubię bardzo się wcinać w środku jakiejś informacji i ją na bieżąco komentować, ale obiecuję, postaram się tym razem trzymać język za zębami aż do samego końca newsa, gdzie wtedy dopiero Wam przedstawię moją opinię na dany konkretny temat. Więc moi drodzy, zaczynajmy, bo ostatnio działo się dosyć sporo. I zaczniemy sobie przede wszystkim od pewnej plotki, która tutaj poszła w kręgach game devowych, że next-geny PlayStation i Xboxa mają pojawić się rzekomo w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Ale czy jest to prawda, to postaram się dzisiaj wspólnie z Wami ustalić. Zaczynamy od elektryzujących wieści o nowej generacji konsol. W minionym tygodniu branżę obiegły informacje, że zarówno PlayStation sześć, jak i następca Xbox Series X albo S, dobra, nie bijcie mnie, proszę, nie bijcie. Powiedzmy, że S-ki nie ma, dobra, ustalmy to tyle, bo ci, którzy wiedzą, to wiedzą, dlaczego o S C się raczej nie mówi w kontekście projektowania kolejnych gier. Także ustalmy, że jest tylko X i ustalmy, że cholera wie, jak Microsoft nazwie kolejną generację swojej, swojej konsoli. Bo jak widzimy w ostatnich latach oni to naprawdę post-, e, biorą totalnie mówiąc z czapy nawet, e, te swoje nazwy tych konsol. Zobaczymy, jaka będzie kolejna. Osobiście jestem, jestem zwolennikiem nomenklatury PlayStation, bo wtedy wiadomo, kto jest następcą i jest to wszystko Klarowne i logiczne, a w przypadku Xboxa to jak ktoś się nie zna, albo taka babcia chce kupić swojemu synkowi konsolę, abstrahuję od tego, że finansowo to byłoby ciężko dla ówczesnych, do aktualnych em-, emerytur, ale jeżeli chciałaby kupić taką konsolę, no to by się pogubiła bardzo łatwo w, w tym nazewnictwie. Więc tutaj, e, przejdźmy sobie może do tego newsa, bo ja już, już na początku obiecałem wam, a odchodzę od, e, tego, co wam obiecałem. To te konsole mają pojawić się podobno już w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Doniesienia te pochodzą od dwóch niezależnych źródeł hardware'owych insiderów. Pierwszym sygnałem była dyskusja na forum NeoGAF, gdzie użytkownik o niku keplerL dwa, znany z trafnych przecieków o podzespołach A M D, stwierdził, że Sony planuje premierę P S sześć w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. W rozmowie o nowej technologii A M D z udziałem, uwaga, nikogo innego jak samego Marka Cernego z Sony, wypłynęła sugestia, że kolejna konsola może nadejść, cytat, już za kilka lat. Koniec cytatu. keplerL dwa doprecyzował, iż według jego informacji, znów cytuję, to będzie w ogóle dużo cytowania, dwa tysiące dwudziesty siódmy to nie tylko możliwy termin, to wręcz plan, o ile nie zajdą nieprzewidywalne opóźnienia. I tutaj, moi drodzy, znów off-top, ale tu akurat istotny off-top, bo w ten sposób tutaj, patrząc na końcówkę tego cytatu, to ten pan, keplerL dwa, zostawił sobie furtkę wyjścia, gdyby jego plotka się tutaj czasami nie sprawdziła. Także zobaczymy, jak to będzie. Tego samego dnia znany youtuber i analityk sprzętowy Moore's Law is Dead, czyli w skrócie będziemy tutaj mówić po prostu Mild, ujawnił rzekome szczegóły chipu A M D Magnus A P U, który ma napędzać następną konsolę Microsoftu. Mild podkreślił kilkukrotnie, że Microsoft celuje z nowym Xboxem również w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Według jego źródeł firma oficjalnie i otwarcie komunikuje partnerom, iż projekt Magnus, taki jest kryptonim kolejnej konsoli od Microsoftu, oczywiście kryptonim wewnętrzny na potrzeby prac wewnątrz Microsoftu, ma zadebiutować właśnie wtedy, czyli w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Co więcej, kolejny Xbox może obrać nieco inną strategię niż dotychczasowe generacje. Według Milda nowa konsola Microsoftu będzie czymś w rodzaju hybrydy konsoli z P C.
Z jednej strony znacznie potężniejsza niż planowany P S sześć, natomiast z drugiej strony być może będzie to w konsekwencji właśnie droższa konsola w produkcji i celująca w segment bardziej uniwersalnego urządzenia do grania. I tutaj już pewne szlaki, można powiedzieć, że przetarło nawet, e, PlayStation. Tu mów-, mówię oczywiście o PlayStation pięć Pro, gdzie dużo osób nie wierzyło na premierę i nawet przed samą premierą tej konsoli, że ona da radę, że ludzie ją kupią, że będzie przede wszystkim popyt na nią. Ale tutaj po czasie możemy już zobaczyć, że ten popyt faktycznie jest i on nie jest wcale tak mały, jak wielu tutaj ludzi w internecie by prognozowało, że faktycznie będzie. Urządzenie miałoby mieć większy układ scalony, czyli łączony C P U i G P U, więcej pamięci RAM i obsługiwać nie tylko ekosystem Xboxa, ale też aplikacje znane z P C. Innymi słowy, Microsoft może planować sprzęt łączący zalety konsoli i peceta, podczas gdy Sony skupi się na tradycyjnej konsoli. Warto też wspomnieć, że pojawiły się pogłoski, jakoby Sony eksperymentowało z przenośną odmianą P S sześć na wzór Nintendo Switch. Ale na razie to tylko spekulacje bez oficjalnych informacji. I tutaj zobaczymy, czy faktycznie PlayStation pójdzie w taką w pełni przenośną konsolę. No bo oni już mają swój PlayStation Portal, który ostatnio przeszedł tam pew-, pewne zmiany, ale to nie wizualne, tylko pod względem działania. Bo wcześniej ta kon-, ta konsola, w cudzysłowie może powiedzmy, e, bo to nie, nie do końca jest konsola w tym s-, e, stricte tego słowa znaczeniu, łączyła się z PlayStation, w sensie z konsolą PlayStation. A teraz może łączyć się, nie wiem, czy dalej się łączy z konsolą, ale wiem, że na pewno łączy się z tym, e, analogicznym Game Passem, który jest, e, w PlayStation. Już teraz się nazywa, nie wiem jak to się nazywa, PlayStation Plus? To się chyba bodajże nazywa. I to się łączy bezpośrednio z tym, czyli z chmurą. Czyli działa to na podobnej zasadzie, co faktycznie Game Pass. Także zobaczymy, tu jakieś już pierwsze kroki też Sony postawiło w tym temacie. Może po to właśnie, żeby stworzyć już w pełni sto procent rozumienia tego słowa konsoli przenośnej. Zobaczymy. Czas oczywiście pokaże. Ale jeżeli jesteśmy również właśnie już przy Xboxie, to trzeba wspomnieć o pewnej informacji, która chyba najbardziej w ostatnim tygodniu zelektryzowała świat internetu game devowego, o ile tak można powiedzieć o tym internecie, o tym wycinku internetu. Ale mowa oczywiście o tym, że plotka goni plotkę, bo podobno Xbox znika z półek sklepowych. Ale czy tak faktycznie było?
Na to postaram się Wam teraz, w tym momencie właśnie odpowiedzieć. Kolejny temat to afera z wyrastającą jak grzyby po deszczu plotką, która zelektryzowała społeczność graczy i zmusiła Microsoft do oficjalnej reakcji. Wszystko zaczęło się od posta na Reddicie, gdzie niejaki użytkownik Jawat sto dwadzieścia siedem, podający się za pracownika sieci Target, to będzie istotnie w kontekście, w kontekście tego, co wam, wam dalej do powiedzenia, stwierdził, cytuję, jego sklep przestał sprzedawać gry na Xboxa. Koniec cytatu. Według tej relacji wszystkie gry Xbox zostały wycofane i pójdą na sprzedaż, pozostawiając tylko półki PlayStation i Nintendo. Autor snuł wizję, że za dziesięć lat fizycznych gier w ogóle nie będzie w sklepach. Zostaną tylko cyfrowe karty podarunkowe. Ta wypowiedź wywołała wręcz lawinę. W ciągu minionego weekendu kolejni rzekomi pracownicy Targeta i Walmarta dorzucili swoje rewelacje. Pojawiło się nawet zdjęcie pustych półek po grach Xbox w jakimś sklepie z opisem, że, cytuję, mój Target usuwa całą sekcję Xbox. Kierownik potwierdził, że przestajemy sprzedawać konsole, gry i akcesoria Xbox. Koniec cytatu. Brzmiało to poważnie. W końcu Costco miesiąc wcześniej faktycznie przestało sprzedawać konsole Xbox, co okazało się prawdą w tamtym wypadku. Czyżby więc kolejni retaliowi giganci odwracali się od Microsoftu? Na szczęście do akcji wkroczyli dziennikarze i, uwaga, nie jest to częste, ale zdrowy rozsądek. Były redaktor I G N Destin Largey zadzwonił do kilku sklepów Target i Walmart w swojej okolicy, pytając o rzekome wycofanie Xboxa. W odpowiedzi usłyszał zdziwienie. Żaden z pracowników nie słyszał o takim poleceniu i zapewniali, że nadal mają konsole oraz gry Xbox na stanie. Large publicznie podzielił się tymi ustaleniami, tonując jednocześnie nastroje. Dodatkowo znana postać Larry Major Nelson, czyli były dyrektor programowy Xbox Live, napisał na Xie, czyli byłym Twitterze, że osobiście widział w tym tygodniu sprzęt i gry Xbox na półkach kilku sklepów Target i GameStop, które sam osobiście odwiedził. W obliczu szalejących spekulacji Microsoft zdecydował się wydać oficjalne oświadczenie dla portalu Windows Central, stanowczo zaprzeczając tym plotkom. Cytuję, Target i Walmart, jak również inni detaliści, pozostają zaangażowanymi partnerami sprzedającymi konsole, akcesoria i gry Xbox. Koniec cytatu.
Innymi słowy, były to bezzasadne pogłoski. Skąd zatem wzięły się te informacje? Branżowe komentarze sugerują, że sklepy faktycznie mają zmniejszać powierzchnię przeznaczoną na gry fizyczne, bo coraz większą część graczy przestawia się na cyfrową dystrybucję. Możliwe, że w okresie świątecznym niektóre lokalizacje zrobiły więcej miejsca na produkty, które obecnie sprzedają się lepiej, na przykład gry na popularnego Switcha dwa czy PlayStation pięć, kosztem wolniej rotującego asortymentu Xbox. Zresztą warto odnotować, że Microsoft podniósł ceny konsol Xbox w U S A na początku października. Series S zdrożał, uwaga, z dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu dolarów do trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu dolarów, czyli jak nie trudno policzyć o sto dolarów więcej. A Series X, uwaga, bo tutaj jest największa przepaść, zdrożał z czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu dolarów do, uwaga, aż sześćset czterdziestu dziewięciu dolarów. Czyli jest to podwyżka, tak na szybko licząc, o około ilu? sto, sto pięćdziesiąt dolarów? To jest naprawdę sporo. Co mogło przełożyć się na spadek popytu i mniejszą widoczność w sklepach. Jednak wycofanie marki ze sprzedaży, na to jest jednoznacznych dowodów brak. Natomiast jeżeli chodzi o mój komentarz, to cała ta sytuacja pokazuje, jak jedna iskra może wywołać pożar plotek w internecie. Osobiście przyznam, że gdy pierwszy raz usłyszałem wieść Xboxy znikają z Target i Walmarta, to osobiście byłem w szoku. Przecież to brzmiałoby jak katastrofa dla samego Microsoftu. Na szczęście okazało się, że to bzdura i burza w szklance wody. Ulżyło mi, bo im więcej konkurencji na rynku, tym lepiej dla nas, dla graczy. Z drugiej strony, ta historia daje do myślenia. Nawet jeżeli Xbox nie wypadł z łask sklepów, to trend przechodzenia na dystrybucję cyfrową jest nieodwracalnym faktem. Coraz częściej kupujemy gry w formie cyfrowej, a półki z płytami kurczą się. Czy za dekadę rzeczywiście widok pudełka z grą będzie rzadkością? Osobiście uważam, że jest to możliwe i totalnie niewykluczone. Na razie jednak Xbox nigdzie się nie wybiera. I dobrze, bo konkurencja napędza rozwój, a plotkom z internetu radzę zawsze patrzeć, patrzeć na ręce, zanim wywołają panikę. I tak samo jak wszystko to, co słyszycie w internecie, w tym ode mnie czy od innych youtuberów, influencerów i tak dalej, też zawsze warto, nieważne jakim wierzycie, to warto to jeszcze osobiście zweryfikować. Także moi drodzy, mam do Was już na koniec dwa pytania. Pierwsze pytanie, czy według Was faktycznie za dekadę mogą zniknąć fizyczne pudełka?
Ja uważam, że jest to trend, który faktycznie prędzej czy później stanie się naszą w stu procentach rzeczywistością, w sensie, że nie będzie już alternatywy. Nie, nie wiem, czy to będzie za dekadę, ale uważam, że jest to raczej już teraz kwestia czasu bardziej bliższego niż dalszego. No i jeszcze pytanie w sumie do poprzedniego newsa. Czy też uważacie, że kolejne konsole od Microsoftu, od Sony faktycznie mogą się pojawić w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku? Dajcie znać w komentarzach. A z tej strony to będzie ode mnie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Pamiętajcie o subach, lajkach, komentarzach i wszystkim innych o moich social mediach również. Linki macie w opisie, albo jak się uda, to mieliście je w formie kodów Q R na ekranie. Także moi drodzy, jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Cześć!